Witaj. Mam dziś do Ciebie bardzo ważne pytanie. Nie musisz mi na nie odpowiadać, ale odpowiedz sobie, tak szczerze. Czy zdarza Ci się czasem zapomnieć o sobie w natłoku codziennych obowiązków? Czy w pośpiechu życia zapominasz, że również Ty zasługujesz na swoją uwagę i czas? Jestem pewna, że nie jesteś w tej sytuacji osamotniona. Też tak miałam. W końcu życie pełne jest różnych ról, jakie odgrywamy. Jesteśmy córkami, matkami, partnerkami, przyjaciółkami, sprzątaczkami, kucharkami. Ale gdzie w tym wszystkim jest miejsce dla nas samych? Pamiętasz czasy, kiedy miałaś wielkie marzenia? Być może miałaś plany podróży do egzotycznych miejsc, ambitne cele zawodowe, czy też plany na własne życie, własne spełnienie. Ale co się z nimi stało? Czy rutyna, obowiązki i oczekiwania innych nie wzięły czasem góry nad twoimi marzeniami? Czy czasem nie dopuściłaś do tego, by życie cię prowadziło, zamiast żebyś to ty poprowadziła swoje życie? Dopiero kiedy zatrzymasz się na chwilę i spojrzysz w głąb siebie, dostrzeżesz, że potrzebujesz odrobinę czasu i uwagi dla samej siebie. I to nie jest egoizm, ale czysta konieczność dbania o swoje zdrowie psychiczne, fizyczne i emocjonalne, o swoje potrzeby, swoje marzenia, swoje pragnienia. Bo jak możesz być dobrą córką, matką, partnerką czy przyjaciółką, jeśli nie potrafisz zadbać o siebie samą? Jak możesz dać szczęście komuś, skoro nie potrafisz dać go samej sobie? Ale jak znaleźć czas na siebie w świecie, który non-stop wpycha cię w chaos? No więc podam ci kilka wskazówek, które mogą ci pomóc. Po pierwsze, zaplanuj czas tylko dla siebie. Tak samo jak planujesz spotkania czy obowiązki, zaplanuj także czas na swoje potrzeby. To może być nawet krótka przerwa na czytanie ulubionej książki czy spacer na świeżym powietrzu. Po drugie, ustal priorytety. Zastanów się, co naprawdę jest dla ciebie ważne. Może czasem warto odpuścić nieco w innych obszarach życia, by znaleźć więcej czasu dla siebie. Po trzecie, bądź obecna. Gdy już znajdziesz czas dla siebie, wykorzystaj go w pełni. Skup się na chwili obecnej, zapomnij o zmartwieniach i obowiązkach i po prostu ciesz się tą chwilą z samą sobą.
Czwarte. Zadbaj o siebie fizycznie. Pamiętaj o zdrowiu fizycznym. Chociażby regularna aktywność fizyczna i zdrowa dieta mogą naprawdę znacznie wpłynąć na Twoje samopoczucie i poczucie własnej wartości. Po piąte, poszukaj wsparcia. Nie bój się prosić o pomoc czy wsparcie, jeśli czujesz, że potrzebujesz odrobiny oddechu. Rodzina, przyjaciele czy terapeuta mogą być dla Ciebie cennym źródłem wsparcia i zrozumienia. Pamiętaj, że znalezienie czasu dla siebie nie jest egoistyczne, ale wręcz niezbędne dla zachowania równowagi w życiu. Dbając o siebie, możesz lepiej sprostać wymaganiom codzienności i pełniej cieszyć się życiem, bo przecież w końcu, gdzieś pośrodku wszystkich tych ról, które odgrywasz, ważne jest znaleźć miejsce dla samej siebie, bo to właśnie ty jesteś najważniejsza. Pamiętaj o tym. Zaznacz tu swoją obecność, klikając w lajka lub serduszko. No i oczywiście będzie wspaniale, jeśli podzielisz się z nami swoją refleksją. Do zobaczenia jutro.